E, panowie, a wy w ogóle byście wyszli e, w takiej formule? Że do upadłego? No? Ja bardzo chętnie. Tak? Ogólnie ja bym. Gdybym ja mógł się bić, miałbym się bić. Chciałbym, żeby była to stójka, czy to kickboxing, czy box. Mhm. Najlepiej kickboxing, małe rękawice, ja bym mógł walczyć na no limit. Z kim? Najlepiej z Disem. Tak? Norbert Disgierczak. Chujowo komentował moje gierki kiedyś, nie podobało mi się, więc bym się odpłacił po latach bardzo chętnie. Ja mu proponowałem ogólnie, ale udało, że mnie nie zna i przeszedł dalej. Ale, po, ale co proponowałeś mu walkę? Proponowałem mu walkę. I ci nie odpowiedział? Nie, no tak zupełnie poważnie on to podszedł, powiedział, że właściwie to jest na etapie szukania mhm. rywala. Nie do końca chciałby się bić ze mną, nie uargumentował tego. Wydaje mi się, że. Jestem groźny. Naprawdę tak. Trzy paski to tak. zobowiązuje? A tak zupełnie poważnie wydaje mi się, że DIST ma po prostu upolowane swoje osoby, które mają jakieś tam duże zasięgi kiedyś go troszeczkę tak nękały w internecie. Ale to można ogólnie, po tym ulanym. Z tego brzuchu. co wiem, żadna z tych osób nie ja chce też. się z nim bić, więc, no, więc Norbert, jeśli wychodzisz i mówisz, że możesz się bić z kimkolwiek, to zapraszam. No to masz szansę. To zapraszamy bardzo serdecznie. <grym> Sergiusz <grym> będzie moim trenerem.